Siemano widzowie, z tej strony Zakrzak i w dzisiejszym odcinku zagramy na Brazylii. Tak, dobrze słyszycie? W dzisiejszym odcinku będę grał na około trzystu pingu i postaram się zrobić totalnie jak najlepsze akcje. Jeżeli chcecie więcej takiego typu odcinków, zostawcie widzowie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Zachęcam również do zostawienia suba, żeby niczego nie ominąć oraz być oczywiście ze wszystkimi na bieżąco. No i chciałbym też bardzo podziękować wszystkim wspierającym z kodem ZAKRZAKYT w sklepie. Naprawdę mega, mega wielkie dzięki za to. Ja już widzowie nie przedłużam, zapraszam was do oglądania odcinka na Brazylii. Europa dwadzieścia osiem pingu. Szybko zmieniamy na Brazylię dwieście trzydzieści jeden pingu. No, czyli gdzieś tak osiem razy większe opóźnienie. Oj tak, ten challenge na pewno nie będzie prosty. No więc zaczynamy, słuchajcie, zabawę. Prawdopodobnie większość osób w tym lobby e, to są właśnie osoby mieszkające w Brazylii. No i dzisiaj spróbujemy się na nich zmierzyć. Powiem wam, że może być naprawdę ciężko, no ale zobaczymy, jak nam to wszystko pójdzie. Albo grubo, albo wcale lecimy na Tilted Towers. Tiltedy na trzystu pingu, to ma sens. Ale bez kitu widzowie, naprawdę dwieście sześćdziesiąt sześć pingu to jest taki duży ping, że prawdopodobnie zanim postawię ścianę, to ktoś mnie zdąży pokonać. Ale spokojnie, my tutaj oczywiście damy radę, no bo jak nie my, to kto, widzę? Mamy shotguna, e, jest git. Mamy pompę, mamy S M G, e, elegancko, bardzo elegancko. Dobra, słuchajcie, schodzimy na dół, jak to się kiedyś na Tiltedach robiło. Y, mamy pierwszego gościa. <laughs> Trafiłem go z jakimś lekkim opóźnieniem, ale no ważne, że trafiłem. Dobra, idziemy na dół. Y, tutaj powinien być chyba pan Pomidor. Ej, ktoś stoi koło niego. Siemano, byku, dobra, mamy ziomeczka, y, on kupił pizzę, y, rozłóżmy sobie tą pizzę i może trochę zjedzmy. Kawałek numer jeden, kawałek numer dwa, y, no a resztę zabierzmy sobie na później do kieszeni, tutaj skitrajmy. Albo nawet nie jeden kawałek, ani dwa, <laughs> a nawet sześć. Dobra, mamy kilka kawałków pizzy, jest gościu, ło, ej, czy on nie powinien przypadkiem dostać? Chyba powinien, jest tu. Dostał, pięćdziesiąt biało, zero, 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 leży, mam go, kolejny, aha, i mm, tak, no, no troszeczkę padłem. Druga próba, może jednak nie lećmy na aż tak grubą miejscówkę. Powiem tak, widzowie, lecę na swoją miejscówkę, na którą latam dosłownie zawsze w każdej grze. Zabieram Spidermany, podnoszę macy, leczymy się, zbieramy dobre itemy i lecimy tutaj po zwycięstwo. Ale że ktoś chyba leci na moją miejscówę, gościu, proszę mi ją zostawić. Chociaż czekajcie, tak, on leci na moją miejscówkę, ej, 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 panie, panie, ja, ja tutaj zawsze przecież latam, halo. No to mamy lekki przypał, chociaż nie, nie mamy przypału, ej, on poleciał na Spidermany zamiast na kałacha. No to co, bierzemy go, on ma zero, yy, znaczy powinien mieć zero. Czekajcie, bo jest za drzewem, zrzucam mu drzewo, ło, a on mi ucieknie. Widzowie, bo ziomek stwierdził, że chyba mi lekko ucieknie. No niestety, prawie go już miałem. Chociaż czekajcie, nic jeszcze straconego, no, no i mamy go. Wystarczył jeden tapik, no i w sumie to był nawet ostatni, y, ostatni ammo w moim chyba kałachu, jeżeli się nie mylę. Podnieśmy sobie teraz na pewno dobry loot, y, no i musimy iść po tamte spiderki. Łoj, kłoda mnie goni. W sumie to nie musimy iść po tamte spidery, bo y, są tutaj na drzewie drugie. Okej, mamy drugie spidery, a więc teraz tylko leczenie, znajdźmy jakiegoś shotguna y, i będzie elegancko. Ammo box, skała, wszystko, metal, Zabieramy dosłownie wszystko, wszystko nam się dzisiaj przyda. Tak w ogóle dajcie znaka w komentarzu, jaki challenge właśnie w tym stylu, co dzisiejszy odcinek e, chcielibyście zobaczyć na kanale. Powiem wam, że w tej miejscówce kozak rzeczą jest to, że tutaj mamy w ogóle metalowe samochody, które dają metal, no bo popatrzcie, to daje czterdzieści metalu za jeden, to jest naprawdę bardzo dużo. Ogólnie polecam tą miejscówkę, jakby ktoś szukał fajnej miejscówy na solo, czy tam duo, no to to jest git. Ja cię kręcę, nawet nawalając w te matsy, czuję takie laksy, że to naprawdę jest masakra. No ale czego ja się bym spodziewał po ponad dwieście pingu, no w sumie to to normalne, więc to o czym ja w ogóle mówię. Skrzynka daje nam shotguna, ej, nice, w sensie shotgun nam się strasznie przyda. Zabierzmy sobie jeszcze splesze, rzućmy je sobie, no i myślę, że możemy chyba z takim lutem wyruszać tutaj na poszukiwanie oponentów. Spiderek, cyk, spiderek, cyk razy dwa. O, jeszcze przy okazji, jak jesteśmy przy tej stacji, no to wpadnijmy i rozbijmy sobie tutaj kilka beczek, no bo jest ich całkiem sporo. Jeszcze tylko szybkie zakupy, no i teraz naprawdę już stąd idziemy. pięćdziesiąt jeden osób do końca zostało i teraz pytanie, gdzie ja kogoś znajdę? No w sumie to jest bardzo dużo osób, co nie? Okej, słyszę jakieś strzały. Ej, ziomek chyba lamę przed chwilą zabierał, albo ją zabiera właśnie. Dobra, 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 ktoś lamę widzowie pokonuje. Ej, ja mu lecę na głowę. Czekajcie, bo on zniknął. Co jest grane? Ej, czemu tak? Wow, aha, on mnie zaskoczył. Dobra, widzowie, ten gościu ma chyba dwieście I Q. Zawijam się stąd, y, mając dwa H P. Ej, on naprawdę mnie nieźle porobił. W sensie, on zrobił to specjalnie, żebym ja pomyślał, że go tam nie ma, żebym zaczął strzelać w lamę i potem ja dostałem od niego laser. Słychać strzały, w sensie inaczej, widać strzały na wizualizacji, no więc chyba się tam przejdziemy. Oczywiście typowo odpalamy spiderki, no i wlatujemy tam. Co z tego, że mamy trzysta pingu, ale wlatujemy, no na totalnym fullu. Chciałem się złapać drzewa, ale mi się Spiderman nie załadował, więc no, unlucky. Okej, wchodzę na H G. Ej, tam jest ten ziomek i jedny, gdyby miał tylko M K siedem zero ma. No i pięknie porobiony, lecimy dalej. Zabierzmy sobie może jego przedmioty. Ej, kolejny tu jest Spiderman jakiś. Siema gościu. No i dostał prosto ze Spidermana. Pokonałem Spidermana, lecąc w niego ze Spidermana. W sensie, tak, no tak było, bez kitu. Dobra, dropimy sobie tych ziomeczków. Ej, yy, nieźle. W sensie nie spodziewałem się, że tutaj tak dwóch porobimy yy, tak naprawdę w przeciągu, nie wiem ilu, piętnastu sekund. Czekajcie, bo ten ziomek miał złoty pistolet. Może ja bym go zabrał? Ej, ktoś tu leci chyba, jakiś John Wick. I nie, nie, to jest Spiderman. Czekajcie, wezmę pistolet i spróbuję go z tego, z tego pistoleta tam nawalać. Ej, co? E, p, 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 Okej, ale że on był na hita? Spoko. Znowu miałem szczęście, bo kolejny ziomek miał mega loa. No ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje, ale jest git. Czekajcie, zabierzmy sobie launchpada, widzowie, fioletowy S M G, czy miał lepszego shotguna? Miał tacticala. W sumie tactical może być lepszą opcją na takich lagach, bo jeżeli nie trafię, to będę mógł spróbować jeszcze raz trafić, więc bierzemy tacticala. Podczas tego odcinka ja zdążyłem zrobić już siedem albo osiem fragów, czy, czy mi się tylko wydaje. To ja na Europie czasem tyle nie robię. Ej, ja naprawdę chyba przeprowadzam się do Brazylii. dwieście dwadzieścia jeden pingu, yy, nice, nice. Ej, może skampiłbym się teraz po prostu w jakimś krzaku i spróbował strollować kogoś? Czy to jest dobry pomysł, czy nie? Ej, bo chyba długo nie będę musiał czekać. Chłop tu jest, nie dostał, a szkoda, bo powinien dostać, no ale no ping. Jest tu, osiemdziesiąt, a, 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 aha, aha, dostałem one pompę ze złotego shotguna. Jak ja lubię złote pompy.
No to teraz lecę już full pod wina. Jeżeli mowa o winie, to myślę, że słowo, które stoi obok zwycięstwo, to statek widmo. No bo to właśnie ze statku widmo od razu dostajemy loot, którym możemy tak naprawdę wygrać grę. Zrzut, skrzynki, splesze, wszystko, wszystko, jeszcze raz wszystko. No więc lecimy na statek widmo i postaramy się teraz wygrać, albo po prostu zagrać jak najlepszą gierkę. Ej, chyba ktoś tutaj ze mną leci, albo ja po prostu źle coś słyszę. Nie no, tutaj musi ktoś lecieć, ja, no, no ja słyszę tutaj gościa na dwieście procent. Musi tu być, aha, nie ma go. Ej, jest, są, zero ma, ty, dostał. Widzowie, tutaj dwie osoby chciały przelecieć na widmo. Chłop ma dosłownie zero, no czy ja go trafię? Dobra, pierwszy leży, let's go. Tutaj jeszcze ktoś ma chyba loa, znaczy nie ma loa. O, wow, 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 loa to mam ja. Loa to mam ja i to dużego. Nie, no goście wysadzają mnie, człowieku, tymi łódkami, no, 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 no bez takich. Kumplu mój drogi, nie wysadzaj mnie z łódki. Ej, jest tu. zero zero, dobra, leży, mam, mam tego ziomka, co z łódki do mnie strzelał, a tu jest jeszcze kolejny. Widzowie, nie wiem, jakim cudem tu są takie dymy, ale lecę z nim, zero ma, dobrze, mamy kolejnego. Ej, czemu tutaj są takie dymy na statku widmo i on był tak daleko od, od jakby busa, ja, ja myślałem, że tutaj nie będzie nikogo. A okazało się, że właśnie chyba na statek widmo poleciało tutaj, nie wiem, z trzy albo cztery osoby, bo pewnie zaraz jeszcze ktoś mnie zacznie dojeżdżać. Ej, czy wy widzicie to, co ja? Bo... Bo, bo, bo latająca łódka tutaj przeleciała. Co jest grane? Gościu! No to ty, jakaś chyba ja się przeteleportowałem do przyszłości, bo łódki latają. Bardzo, bardzo ciekawa sprawa. No, no nie powiem, że nie. Oj, ten ping to jednak niezłe rzeczy tutaj robi, widzowie, naprawdę. Wiecie, co wam powiem? Poleciałem na ten statek widmo i tak naprawdę wychodzę z nim, yy, z niego tylko z S M G-kiem. No chyba, że wezmę sobie to M K siedem, bo ono może się przydać, ale tak to nie dostałem nawet shotguna. Przy okazji zbieramy macy, dużo maców. trzydzieści trzy osoby, a ja mam trzy fragi. Ej, jeżeli się nie mylę, to tam jest gościu, ej, jest gościu bez kitu. Widzowie, nachylam się nad monitorem jak jeszcze nigdy, chłopa bardzo mało. Ja cię kręcę, popatrzcie na mnie, dosłownie mnie nie widać, bo tak blisko monitora jestem. W takim razie, uwaga, rozkładam launchpada, yy, no i dojeżdżamy tego ziomeczka, bo on ma trzy, dwa H P, coś takiego. Wydaje mi się, że chyba się nas tutaj nie spodziewa, albo inaczej, spodziewa się, no ale ma strasznego loła, więc yy, już go tutaj porobiliśmy. Zbieramy macy, zbieramy leczenie, eee, miał całkiem dużo maców, no tak na oko to, to z trzysta, coś takiego, więc całkiem nice. Czwarta likwidacja na naszym koncie. Podczas tego odcinka zrobiłem chyba z dwanaście fragów. Nie, nie wiem jak, ale, ale jest nice. Dawno na odcinku tyle nie zrobiliśmy, serio. Ej, ktoś tu biegnie, widzowie! Chłopiec w krzaku! Nie widział mnie! Co ty gadasz w ogóle? Widzi mnie! Dostał sto pięćdziesiąt! Leży, nie leży jeszcze! Co jest w ogóle grane? Jasny gwincior, on się cały zabuduje! No nie mów mi nawet takich rzeczy. Dobra, leci! Czemu on nie leci? A, jeszcze tutaj musimy rozwalić i będzie leciał. Dobra, leci, nie trafiłem. Widzowie, ktoś kolejny tu biega. Jest chłop, dostał sto pięćdziesiąt znowu. Ej, ja same sto pięćdziesiąt tutaj daję. Wytłumaczcie mi tylko, dlaczego nikt tutaj nie pada. No, jaki jest powód? Halo?
W boksie go mam, dostał ba- bardzo mało ma. Dobra, widzowie, szybka edycja. Pyk, nie trafiłem. Pyk, nie trafiłem. Pyk! No, no co tu się w ogóle stało? Słuchajcie, no nie wiem, jak to się stało, ale dałem dwóm gościom po sto pięćdziesiąt, jednemu nawet ze sto dziewięćdziesiąt i ostatecznie to ja tam padłem. Mam nadzieję, że challenge wam się spodobał, widzę, jeżeli tak, no to zostawcie tutaj łapkę w górę. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, subskrybujcie kanał, żeby być ze wszystkimi na bieżąco, no i koniecznie dajcie znaka w komentarzu na nowe pomysły. W sensie nie na nowe, tylko po prostu, no jakie chcecie zobaczyć kolejne odcinki na kanale. Dziękuję bardzo wszystkim wspierającym z kodem ZAKRZAKYT w sklepie, mega, mega wielkie dzięki za to. No i ja już się z wami żegnam, wbijajcie na te filmy, dzięki za oglądanie, do następnego, trzymajcie się i piona!